Siemanko ziomeczki, jestem Sejtoru, a ze mną dzisiaj jest...
AdamekTV, tylko zapomniałem kamerkę włączyć, no więc u mnie to będzie potem cięcie i od nowa ka- kamerka będzie, no więc u mnie cięcie.
Przypominam i...
Okej, mamy już kamerkę.
Spoko.
O co w tym chodzi? Mo- może mi... E, zgasiłem ogień.
Dobra, patrz. To co? Patrz. Jesteś obok mnie, nie?
Nie wiem właśnie.
I teraz ja muszę cię zrzucić albo zabić z wyspy i kto zostaje, ten wygrywa. Takie przetrwanie. Aha, i na drzewie powinieneś mieć...
Mhm.
Ale nie masz, niestety.
Ale co?
Powinieneś mieć yy, skrzynkę, ale nie ma, bo widzę. Bo zbugowane coś. I uważaj na tamtego ziomka, co jest u góry. Tam, tam, tam. Tam, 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 wysoko.
Już we mnie strzela gnój.
Hm.
I plan jest taki, że mamy siebie zrzucać, tak?
No. Dokładnie. Wow, strzelają mnie. Strzelają. I masz, jakbyś miał monety, to byś sobie mógł kupić na przykład łuk albo coś, nie? Na starcie gry. Leć go zabić, dawaj, dawaj, ale epicka klepa. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale mnie wydupczył.
<laughs>
Ej, co on takiego miał?
Nie wiem. Dobra, a więc, dobra, to ja też spadam, żeby nie było. I widzimy się na następnej arenie. Dobra, ziomeczki, jesteśmy już z powrotem na arenie i czekamy na... No.
Może raz mi się uda kogoś strącić na farcie, nie?
Chociaż.
Może.
Masz jakieś monety?
Monety? Nope.
O, ja mam osiemset.
Najbliższy gracz Dejarek.
A ja mam ciebie jako najbliższego gracza. Boże. Nie klikaj L, bo to lipnie.
A co, da, a co da L daje?
To cię wywala z gry.
O.
<laughs> Tak trolują trole. I na drzewie masz jedną... W drzewie masz jedną jeszcze skrzyneczkę, tak ci mówię.
Drzewie? No dobra.
I jeszcze, jeszcze, no zobaczcie ziomeczki.
Uuu, ho, ho.
Dobra, przezywa się, ale jeszcze napisał z błędem ortograficznym.
Kto?
Marcel zero siedem dziewięć dziewięć Gaming.
G G easy.
Bum, pa, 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 bum. Wow, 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 strzelają do mnie.
O, ja tu sobie muszę obmyślić taktykę.
A ja w ciebie strzelę. A, sobie strzelę sobie. O. Nie trafiłem. Jezu. Jaki skin. Boże.
Ale by tu się Nodus przydał, nie?
<laughs> Czy ja wiem. Uważaj, bo ona ciebie patrzy, on tam kampi.
Wiem.
Nie, tu nic nie ma, dobra.
Oj. Nie ma lirka.
Wow! Nie, spróbuję zabić. Ale mu się to nie uda. Nie, nie, nie. Nie będzie do mnie strzelał. Jakiś koleś. Koniec zabawy. Papa. Jeden.
Nice.
Dzięki.
O, ale piorunem mnie walą.
Okej. Przyjęłam jedną wyspę i zaczynam. Kurde. No. No co jest? No, trafiłem raz. Dokupuję sobie strzały. Patrz, jak go zabiłem. Ziomeczki, dla tego shota to musi być normalnie like. A ty jak?
Jest, zabiłem kogoś!
Brawo, jest! Jest progres.
No, jest progres, dokładnie. Zjem sobie złote jabłuszko.
Powiem ci, jak na drugą rundę to...
E, to my chyba tyl- tylko zostaliśmy, nie? Czy kto jeszcze?
Nie, jeszcze y, dwóch.
Gdzie jesteś?
Jestem <laughs> trzy wyspy dalej. Dobra, ja lecę na...
O, to dobrze, to nie jestem zagrożony. A przynajmniej, a przynajmniej się tak nie czuję jak na razie.
Ja ciebie zostawię na koniec.
A, spadłem dwa na dziesięć.
Serio?
Tak, spadłem.
Dobra, pozwolisz, że dokończę rundę?
Tak.
Okej. Nie, ja też spadłem, kur...
Ale dwa na dziesięć, to było słabiutkie, nie?
A więc ziomeczki, widzimy się...
A dobra, to zareklamuję się, że u mnie y, mam sklep CupSell, no więc e, link w opisie i tam są moje koszulki, no więc kupujcie koszulki i git będzie, no.
No właśnie, ja też już mi jeden grafik już akurat w tym momencie robi świetną koszuleczkę z moim skinem.
Ta, a odpisał ci czy nie?
Ale inny, inny.
<laughs>
Cześć to? Nie mam premium, ale mi robi skina.
I będę miał skina takiego mojego, co teraz mam. A więc kupujcie koszulki Sejtoru, tak. A więc, Adamek, widzimy się na następnej arenie?
No.
Okej, to do zobaczenia na arenie.
Siema, no więc już jesteśmy na arenie, która zaraz już startuje. Dobra, to czekamy, aż nam ta arena wystartuje i git będzie. Pum. Co to jest za gunwo? Dobra, skrzyneczka, co mamy w skrzyneczce? O, przyda się. O, ho, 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 knockbacka mamy.
No. Też mam knockback.
O kurde, ale u mnie się, ale u mnie się rozpadało.
Tak, a u mnie się właśnie... A u mnie właśnie skończyło padać.
O, u mnie się rozpadało.
Wow, zlagowało mnie troszkę. O Jezu, na tej arenie. <laughs> Nie wiem, czy teraz...
Ja mam ustawione na sześćdziesiąt F P S-ów stałych, więc spoko jest.
Ale no wiesz, patrz, normalnie to ja nie mam tutaj lagów, ale nieraz mam tak, że po prostu całą arenę mi zlaguje, nie wiem dlaczego.
E, ktoś się do mnie kopie. Dobra, założymy sobie.
E, to ja. <laughs>
E, ziomeczku.
Słucham cię.
O, ale mi przelagowało!
No widzisz? Mi też tak przed chwilą przylagowało. Musisz chwilę poczekać. Ja cię będę chronił.
Dobra, sorry za tego laga. <laughs> Nie moja wina, kappa.
Ale przylagowało tak ostro, nie?
E, to może się nie kop do mnie, co?
Okej.
Ja się pokopię na drugą wyspę.
Spoko, lajcik, luz blues. What?
Dobra, przerobimy sobie łód.
Aha, widzisz, jak coś tam masz ten... Yy... Możesz na chleb mieć tam z tyłu. Tam masz tak.
Kurde, Optifine'a nie mam.
Ja mam Optifine'a. Jakie fajne, p, p, p. Dobra, muszę sobie postawić wodę, bo spadnę i co będzie? Nie mogę być taka lama.
Hmm, w tamtym odcinku jakoś obydwoje zlamiliśmy, więc... Więc wiesz.
Chyba w tamtym, tamtym, tym, no nie odcinku.
A, w ta nie w odcinku, tylko w tamtej scenie.
No, <laughs> przed cięciem.
Na tamtej arenie, no, przed cięciem dokładnie.
Wow, nie, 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 nie zabijaj mnie, nie, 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 proszę cię. Nie! Nie zabijaj mnie, głupku.
Mm.
Robisz straszny błąd, zabijając mnie.
Co, zabił cię ziomek?
Prawie.
Nie, bo tak wiesz, zobaczyłem, że coś się stało i...
Tak.
Takie pierwsze, czy cię zabił.
Koleś kill za kill.
Kill za kill? To chyba dobrze. To chyba na pewno dobrze. Dobra, ciśniemy. E, kto jeszcze żyje?
Nie wiem.
Dobra. Jest epicko. Zrobiłem kolesiowi powolną śmierć.
Krat pada.
I bum, jeszcze go dobiłem. O, jakie... Oj, mnie przylagowało.
Ty łuk masz?
No, kupiłem sobie.
Oj, znowu mi przylagowało.
No mi też tak przylagowywało. Przylagowywało. LOL.
Ale bugi. To jest straszne.
No, troszeczkę.
Jak kto jeszcze żyje?
Ja.
Jeszcze...
Kuba, jakiś łabu-dabu.
Czekaj, ja to ja jakiś...
Łabu-dabu. Dobra, koleś spadł. Jeden.
No, ja.
To jeszcze ja i jak jeden ziomek. Dobra. Ja tam do areny.
Czekaj, ja spadłem, ale kogoś zabiłem. A nie!
No.
On, on, on to przeżył.
No, no, no. Nie zabiłeś kogoś.
A kto to był, bo, bo nie wiem.
Zabiłeś Łukasiuk.
No, to był taki kill za kill.
Wygrałem. A wiesz jakim sposobem?
Jakim?
Koleś, ja tak se kopię, nie? Tak raczej podbudowuję pod siebie i koleś próbuje mnie, na mnie skoczyć, nie? A ja nagle patrzę i ktoś spada, nie? On próbował na mnie skoczyć, <laughs> ale nie, nie używał sprintu i nie udało się.
To chodź, może jeszcze jedna arenka, co?
Okej, a więc widzimy się na następnej ręce, ziomale.
Okej, to jesteśmy na ostatniej arenie już.
Tak.
I, i się u mnie rozpadało. <laughs> I znowu otworzyłem komputer. U, uruchomił...
Otworzyłeś komputer?
Mhm, czekaj. A ja wiem czemu, bo mi się uruchomił Explorer. Eks- Explorer jest zawsze zły. Kap.
Jak można? A to jest głupie, nie? Że masz na przykład przeglądarkę Explorer. A ktoś tego nie chce.
No, jak, od, jak odinstalujesz, to większość programów ci nie działa. To jest lipne.
Tak, nawet nie wiedziałem ty.
No. Bo właśnie dużo jest takich programów, które opierają się na Explorerze.
Dobra, moja taktyka, więc ziomeczki, próżniliśmy obydwie skrzyneczki.
Wiesz.
No i lecimy.
Kappa, ja mam jedną skrzynkę.
Jeszcze na samym dole. Hmm, tam mam ciebie.
Won. Inaczej. Hm.
I...
Jakie inne słowo.
Wow, przylagowało, przylagowało mnie.
O, mnie też. Jezu, co się dzisiaj dzieje?
Kurde.
Nie wiem.
Nie wiem, Skywarsy, bo to, bo może wiesz jak dużo ludzi gra, kurde. Jak wszyscy może tak dużo ludzi wchodzi, to dlatego.
Ale lagi.
O, się przestraszyłem, że mnie ktoś zrzuci. Ty wegie pieprzony, ty. Ty wegeto jedna.
Vegeto.
O, przylag...
Wow, ktoś mnie zabił!
A mnie przylagowało.
Właśnie mnie tr- też przylagowało.
What the fuck, jaki lag.
O Jezu.
Nie. Nie. Już pewnie padnę, nie? Nie, to są lagi.
Aha, troszeczkę.
<laughs> Jeszcze brak odpowiedzi, nie no.
O Jezu, współczuję ci, brak odpowiedzi Minecrafta to najgorsze co jest.
Ekstra. Ja się czuję, jakby ktoś mi... O, już mnie unlagowało.
No znowu!
Dobra, idę na hardcora. Idę na hardcora, bo jestem hardcorem.
O, ale mi piorun dupnął. Dobra, no więc to tyle. Cześć. A no chyba, że ty jeszcze grasz.
Jeszcze chwilę gram, jeszcze chwilę gram.
A, to.
Już padnę, ziomki.
To. To, to się wytnie.
Padnę, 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 no bo lag! Nie wierzę w to.
<laughs> Albo lak, bo padnę. Hmm?
Dobra, ziomeczki, jeżeli spodobał Ci się ten odcinek z Adamkiem, oczywiście nie zapomnij zostawić lajka, subskrypcję, komentarz i zapraszam do Adamka, chociaż wszyscy jesteście u Adamka.
No cześć.
Wraca chłop z kościoła z podbitym okiem. I oczywiście co? Baba na niego, że miałeś, chamie, iść do kościoła, a ty znowu ugrzązłeś w knajpie. Facet się tłumaczy, tłumaczy, no kochanie, no w życiu, no byłem w kościele naprawdę, ale no, no wypadek miałem. No jaki znowu? No stoi przede mną taka laska i widzę, że spódnica jej wlazła w szczelinkę między pośladki. No i tak starałem się delikatnie i tak ciach wyciągnąłem. A tam jak nie odwinie i prosto w dziób. No jakoś się żona dała udobruchać. Ale na drugi dzień wraca i znowu morda obita z drugiej strony tym razem. No to teraz mi już nie krochmal, żeś w kościele był. Ale byłem z naszym sąsiadem, no Gustek ci potwierdzi, razem żeśmy stali i to przez niego. A to dlaczego? A, bośmy znowu za tą samą laską stali. I jak raz znowu jej ta spódnica wlazła w tą szczelinkę. Ja już nic, ani drgnę. Ale Gustek wziął i nagle delikatnie hyc i wyciągnął. Ja już wiedziałem, że kobita tego nie lubi, no to jej delikatnie wcisnąłem z powrotem. I stąd to drugie limo.